Cześć, jestem WSZĘDZIEĆWICZĄcy. Pokazuję proste ćwiczenia, klasyczne, proste, ale najlepsze na świecie. trzy cztery ćwiczenia na kręgosłup. Bo kręgosłup to jest duża inwestycja. Plecy, kręgosłup, największa powierzchnia. Większość ludzi boli, bo się garbią, albo mają jakieś stare urazy, albo dzisiejsza praca za biurkiem czy przy komputerze wielogodzinna. Trzeba przerywniki robić, rozciągać, puszczać, rozciągać, yy, trzymać się tutaj prosto, a na dywanie wystarczy się położyć. No, troszeczkę odsuńmy. Położyć się na dywanie w domu czy gdziekolwiek, jak w biurze jest możliwość. Wyciągnąć ręce, głowa prosto, nie patrzymy na boki. Raz, dwa, raz, dwa. Zauważcie, że ręce pracują moje tak albo tak. O. I to jest też kreacja w ćwiczeniu. Bierze udział więcej mięśni. Raz, dwa, wydech. Raz, dwa, raz, dwa. Po dziesięć piętnaście ruchów odpoczynam, odpoczywam. O, ręce tu przy barkach albo bliżej bioder. Biodra zostają przy podłodze, bo to jest ważne. Na wprost patrzę, odchylam się i całe plecy pracują, napięte są aż od szyi do pośladków. Wzmacniają się wtedy. Raz i zostać można kilkanaście sekund. Albo w drugiej wersji powtórzeniami. Raz, dwa. Raz, dwa. Mamy kilka wersji jednego ćwiczenia, a następna wersja, jedna ręka wyciągnięta i przeciwna strona. O, i całe plecy znowu aż w lędźwiach tutaj się wzmacniają. Druga wersja, raz, dwa, trzy. Trzecia wersja, czy przytrzymać się tu stołu na przykład i raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. To jest najtrudniejsze. To ostatnie było najtrudniejsze, ale to balansowanie o na lewo, na prawo, biodra przy podłodze, to jest najważniejsze w tym ćwiczeniu. Mobilizacja bioder, tu bolącej części lędźwiowej. Więc mamy tu, wstajemy też zawsze prosto, cały wianuszek ćwiczeń. A na co dzień prosto, wszędzie prosto, ładnie. Nie, że tak gdzieś jest krzywie, czy albo takie ćwiczenia. Tego nie robię. Jak chcę w dół zejść, raz, dwa. Krótkim ruchem nogi pracują, a kręgosłup się wzmacnia i nie jest tutaj obciążony. Jak wykonuję jakiekolwiek czynności, nawet z odkurzaczem. O, tak, nie tak, ciągle po tym, tylko tak, jak samuraj. I idę tu z odkurzaczem, a tu wszystko jest w porządku. Nogi pracują, czyli się wzmacniają. I sobie odkurzam.
To samo z grabiami w ogrodzie. Wszędzie ćwiczący.